Nadgarstki naszych psów są narażone na szereg przeciążeń, nie tylko w trakcie uprawiania sportów, ale także w codziennym życiu. Nierówne podłoże, szalone zabawy z kolegami w parku czy śliskie podłogi to mogą być tylko niektóre z przyczyn. Warto wesprzeć nadgarstki waszego psa odpowiednimi ćwiczeniami, które nie zajmą wam więcej niż dziesięć minut. Pierwsze ćwiczenie to balansowanie z przednimi łapkami na jeżykach. Pies powinien stanąć przednimi łapami na dwóch oddzielnych jeżykach dopasowanych do rozmiaru jego łap. Tył znajduje się na podwyższeniu, na takim małym targecie, po to, żeby zapewnić stabilizację całego tułowia i aby pies w trakcie balansowania nie wykonywał dodatkowych ruchów tylnymi łapami. Kolejne ćwiczenie to krok w bok, czyli stawianie prawej i lewej łapy na przemian na dwóch oddzielnych jeżykach. Piesek powinien stać przednimi łapkami na podeście, tylnymi także powinien stać na tej samej wysokości. U mnie to też jest także podest. Następnie kierujemy tak łapki pieska, by stawał pojedynczo prawą łapą na prawym jeżyku i potem lewą łapą na lewym jeżyku. Czasem zdarza się, jak na tym wideo, że pies rzeczywiście stara się postawić obie łapy na jeżyku. Nie jest to duży błąd, ale staramy się, żeby stawiał łapki oddzielnie. Ważne jest także to, żeby pies balansował ciężarem ciała i kiedy prawa łapa znajduje się na prawym jeżyku, ciężar ciała powinien być także bardziej po prawej stronie. Ćwiczenie numer trzy to zmiana pozycji ze stania do leżeć z przednimi łapami na jeżykach. Ponownie tył psa znajduje się na podeście dla stabilizacji, a przód znajduje się na jeżykach. I następnie prosimy psa o leżenie z ciągłym utrzymywaniem przednich łap na jeżykach. Warto zwrócić uwagę na kierowanie smaczka czy innej nagrody pomiędzy przednie łapy psa, tak by wyciągał się on jak najbardziej w przednich kończynach i nadgarstki mogły pracować. I ostatnie ćwiczenie to przybijanie piątek do jeżyka. To wariacja na temat popularnego przybijania piątek, które już fajnie zapewnia pracę nadgarstkom, ale dodatkowo przybijanie go do nierównej powierzchni może zapewnić dodatkową ich stymulację. Jeśli piesek na początku nie chce tego robić, spróbujcie po prostu, żeby podawał łapkę do jeżyka, a następnie przybijał piątkę.
I to wszystko. Prawda, że prosty zestaw? Bardzo dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do obserwowania nas na Instagramie i subskrybowania na YouTubie.